Dobra, to zacznijmy w ogóle od początku samego. Skąd wzięła się taka fascynacja? Gdzie ta historia ma swój początek?
Szopki krakowskie wzięły się u mnie z tego, że po pierwsze ojciec jest z Krakowa, yy, który zawitał do Andrychowa jako piłkarz z Garbarni Kraków, tu go kupili do Beskidu. Jak żeśmy byli mali z bratem wieczornych, yy, wieczorną porą, yy, siedzieliśmy sobie w kuchni przy piecyku cieplutko, no i patrzyliśmy, jak ojciec tam coś tworzy. Ja akurat byłem może bardziej spostrzegawczy, zainteresowany i gdzieś to zostawało mi w głowie, nie? Bratu tam raczej może nie, ale też pomagał. Jest to, powiem wam, mozolna robota, ale jak widać efekty tej roboty, to, to się człowiek nie może doczekać, kiedy, kiedy to skończy i zacznie co innego robić. Po paru, paru latach coś tam się zapamiętało z tego, co ojciec robił, jak on to kleił. No nie było to takie jak, jak, jak teraz, jaka, jaka jest, kurczę, technologia, ale, ale te kopułki, to wszystko y, ręcznie, co było robione, to gdzieś człowiek zapamiętał i, i, i do dzisiaj y, próbuje i, i to mu wychodzi. Natomiast y, była długa przerwa, no bo przecież musiałem iść do pracy, musiałem się uczyć, y, a pracowałem, można powiedzieć, od rana do wieczora, także nie było czasu na to, żeby zacząć to robić, więc tak jak mówiłem już, ja dopiero szopki robię gdzieś od trzydziestu lat.
Dopiero.
Dopiero, no, dopiero. Od trzydziestu lat, no, z tego co wiem, to mi się to fajnie udaje. Yy, ludziom się to podoba. A od pięciu lat jeżdżę na konkursy. Yy, one już zaczynają na konkursach nawet jakieś tam robić furory pomału, bo, bo udają się sprzedawać i, i, i nie byle kto to kupuje tam, bo to przecież ludzie znani w Krakowie, co, co się interesują i, i tym wyglądem tych szopek i, i jednak jakąś tam y, mają w sobie y, duszę te szopki nasze, nie? Moje, moje. Te kartony, to wszystko to inne, to sklejam klejem magikiem. Bardzo dobry jest, dlatego że on jest przeźroczysty, jak wyschnie. Robienie szopek to jest, to jest nauk, to jest, kurczę, jak ktoś y, zrobi coś fajnego, A weźmie mu to, kurczę, yy, ktoś to odbiera inaczej. Yy, bo ja mogę powiedzieć, że mi się to nie podoba, nie? A ona nie pojedzie na konkurs, bo ona mi się nie podoba. Ale ludzie na to inaczej patrzą, także nie można się zrażać. Yy, każda szopka jest piękna i mało kto tu robi tych szop, te, te szopki. Także to są takie wyroby naprawdę unikatowe. Jest nas tylko stu pięćdziesięciu, można powiedzieć, szopkarzy, którzy są zarejestrowani w Krakowie, także w tym gronie cieszę się, że jestem. Mam dyplomy, certyfikat mam, to już jest coś fajnego, że, że jestem, że, że istnieję tam w tym, w tej całej klice. No.
Czyli jest jakiś rejestr, który...
Tak, jest rejestr, jest kustosz w Krakowie, w Muzeum Krzysztofory, co jak się coś dzieje, to ona nas zaprasza. Zaprasza wszystkich szopkarzy, bez wyjątku gdzie mieszka. A z tego co wiem, najdalej od Krakowa szopkarz mieszka jeden w Pszczynie i w Bielsku jest. No i z Andrychowa jest, który mieszka w Krakowie, yy, zdaje się pan Wojciechowski, coś takiego, co teraz nagrodę zdobył też yy, na równi ze Zbyszkiem Burym w kategorii O F.
Mhm.
No, nawet
Andrzej, ale, ale coś mi tu nie pasuje, bo my się znamy już od lat i ty jesteś takim energicznym facetem, e, lubisz działać, jesteś konkretny i nagle pojawiasz się tu przy biurku i, i ta dłubanina, czy nie trafia cię ten przysłowiowy szlak czasami?
tak. Mhm. <laughs> Ja już nieraz mówiłem, że są rzeczy, detale, które spadną nawet i na ziemię, co, co wkurza człowieka, że się musi zgiąć, że musi to podnieść. No jestem taki wygodny niekiedy, że wolę zrobić to drugi raz, <laughs> a, a wezmę to jak będę kończył z tą szopką, nie? Także wkurza mnie niekiedy, pewnie coś nie wychodzi. Ja mam parę części do szopek zrobionych, które mam pochowane i tak mówię, nie pasują mi. Nie pasują mi akurat do tej szopki i mówię, zostawię to tak zrobione, upiększone jak jest. Może do jakiejś kiedyś szopki mi to tam gdzieś wejdzie. Wykręcam sobie trochę w palcach. No i przymierzam tutaj do tą oblamówkę, żeby przykleić, zrobić. O, coś takiego. Tu idzie zegar i szkiełko, a oprócz tego jeszcze tutaj idzie oblamóweczka z jakiegoś sznurka lub zwiniętego w rulonik takiego yy, złotka, nie? No, ale, ale robię sobie na spokojno, także wycisza mnie to, to, to muszę powiedzieć. Jestem nerwowy, bo, bo Taki mam charakterek. <laughs> Za mało lata, jak chodziłem do szkół, to robiłem te latawce tylko. I powiem wam, że to wcale mi nieźle wychodziło. Latały. Teraz nie widzę, żeby w ogóle latawców, żeby robili latawce dzieci w szkołach. Ale to mniejsza o to. Może kiedyś nauczyciele wpadną na to. Nie robiłem żadnych modeli, żadnych, nie lubiłem tego, a, ale szopka to jest co innego. Przede wszystkim interesowała mnie architektura. Rysunek techniczny zawsze mnie interesował również w szkołach. Zawsze miałem bardzo dobry. Może mam do podziękowania któremuś tam nauczycielowi, że, że wychwycił mnie. Wszystko ma być dokładnie pomierzone. To jest, to nie ma wątpliwości. Wszystkie wieże mają być równe, yy, odległości. Yy, także yy, szkoła dużo pomaga. Chciałem powiedzieć na temat coś narzędzi. Ja mówię, nawet takie krzywiki są potrzebne yy, niekiedy do, do coś odrysowania, podkreślenia jakiś tam fas, coś takiego na, w szopce, żeby to fajnie wyszło. Oprócz tego, że architekturę lubiłem, to jeszcze jeździłem, bo jeździłem po różnych starych kościołach, po różnych, jak byłem, jak pracowałem w Holandii, różne katedry zwiedzałem, stare kościoły. Wszystko mnie to interesowało. Ciężko jest opowiedzieć, że, że ja to z głowy biorę te, te wszystkie rzeczy, co są tu umiejscowione. Nie. Ja niekiedy patrzę w telefon na jakiś kościół, czy żeby wziąć wzór, ale dużo rzeczy zostało, których nie muszę tam wychwytywać w telefonie. Wiem, jak to wygląda i na swój sposób upiększam. To nie musi być tak idealnie zrobione, jak jest. Ktoś z komisji się ma kapnąć, że to jest to. Dużo podo- duże podobieństwo i to jest fajne. No. I to jest fajne.
A dlaczego <clears throat> szopka krakowska? Bo mówisz o różnych innych elementach architektury, czyli o, o różnego rodzaju kościołach, ale nie tylko z Krakowa.
Czyli tak. Dlatego, dlatego krakowska, bo yy, szanowna komisja, która jest, yy, składa się z dwudziestu ludzi naprawdę wykształconych, mądrych ludzi, historyków, profesorów jakichś tam yy, wyż, wyż, na Jagiellońskim gdzieś tam studiowali, coś takiego, którzy yy, te zabytki krakowskie mają w palcu, naprawdę mają w jednym palcu. Oni największą uwagę zwracają na te, no nie detale, ale motywy, motywy krakowskie. Czyli yy, przede wszystkim tutaj w, w, w rynku, co się znajdują, wieża mariacka, Wieże wawelskie, czy wieże w ogóle cały układ mariacki. Tam na tym mariackim są takie niektóre wieżyczki malutkie, co je nazywają kurze łapki. Ja to gdzieś tam wyłapałem w jakimś tam y, plakacie, bo były opisy, że to są kurze łapki jakieś. Na przykład y, dwie wawelskie wieże, oni mają wiedzieć, że to jest to. I to jest tak podobne, że nie da się tego inaczej, kurczę, że to jest z jakiegoś z innego kościołu wzięte. No i co? No oprócz tego no, jest wymóg taki, żeby było jak najwięcej tych motywów krakowskich, ale druga sprawa, jeszcze dochodzi historia, czyli legendy Krakow- Krakowa, czyli Smok Wawelski, yy, są takie nawet motywy jak yy, ten yy, na Księżycu pan Twardowski, yy, bo widziałem parę takich, kurczę, yy, zrobionych tych figurek na tym, na wieżach. Yy, no i wszystkie jak... O, ten rok prawdopodobnie wyczytałem, że w Krakowie jest rokiem obwarzanek. Czyli pasowałoby zrobić jakiś w tej mojej szopce tu stragan z obwarzankami, podkreślić to, że to jest rok obwarzanek i to już jakiś ma tam sens przy odbiorze tych, tych naszych dwudziestu no, jurorów.
A jak wygląda y, y, budowa takiej szopki od, od samego początku? Najpierw robisz jakiś projekt?
Właśnie jestem chyba jedynym, nie jedynym, jest, jest paru takich, paru szopkarzy, co mówią i podkreślają to, że nie robią ani szkiców, ani konstrukcji żadnej, bo widzicie, to nie jest konstrukcja. Tak jak tu jest zrobiony ten parter, ale powiem wam szczerze, że do końca jeszcze nie wiem, co będzie na pierwszym piętrze. Coś nie coś yy, tam jest zaplanowane, ale nie do końca. Jak będę chciał przykleić ten sam spód, to najpierw muszę wywiercić jeszcze, wywiercić jeszcze dziury dwie, żeby można było podłączyć te lampki moje, co pójdą tutaj do góry, bo później nie da się już tego zamontować. Trzeba te kabelki wszystkie prze, przeciągnąć przez to. Podstawa musi być dosyć masywna. Ja stosuję deski dwa centymetry grubości. Najlepiej, żeby to nie było ciężkie. No, później jest kłopot, jak idziemy w korowodzie, żeby, żeby była siła donieść do końca. Nie wywrócicie tak jak dwa lata temu kolega Bieducek wywrócił się przez kabel, przepadł, ale do końca trzymał szopkę, <laughs> poobdzierany, ale dał radę. Nic się nie stało. I stosuję, yy, stosuję Grubego kartonu, trójeczki, do, do rzeczy, do tych wszystkich dolnych rzeczy, żeby to była masywna, dobrze, dobrze zbudowana podstawa, żeby to się fajnie trzymało. Natomiast czym wyżej stosuję już cieńsze kartony, no bo później te części są mniejsze. Jest taki, taki milimetrowy, kurczę, kartonik, co można fajnie wygiąć, wyciąć okienka, oblepić ładnie złotem. No i, no i z pomysłem, bo jak jest pomysł, no to jest bardzo fajna sprawa, bo jak nie ma pomysłu, to się nie ma za co brać. Kategorie. Są kategorie, bardzo dużo jest kategorii w tych szopkach krakowskich. Są kategorie szopki duże, szopki średnie, szopki małe, szopki miniaturowe, szopki młodzieżowe od piętnastu do osiemnastu lat, szopki rodzinne. Także szopki rodzinne, szopki dziecięce, grupy znowu są od dwunastu do czternastu, od dziewięciu do jedenastu, od do ośmiu lat szopki szkolne. Także jest tego we świat i jeszcze doszedł teraz ten, ta kategoria off, czyli szopki można robić z każdego materiału, z każdego materiału, tylko żeby, żeby to było widać, że to jest coś związane z Krakowem. Wcześniej robiłem szopki duże. To one miały po sto dwadzieścia nawet centymetrów wysokości. Ani z domu wyjść, ani transportu nie ma jakiegoś, kurde, żeby można było to wsadzić do samochodu osobowego i jechać z tym. Dlatego przerzuciłem się na szopki średnie. To jest do, do osiemdziesięciu pięciu centymetrów. W tej kategorii zawsze robię szopki. Uważam, jak robię, żeby nie przekroczyć granicy, bo już jesteś w innej kategorii. Tak samo w miniaturkach. Miniaturki są do dwudziestu centymetrów. Jeżeli przekroczę tą granicę choćby przez pół centymetra, to ona już jest w szopkach małych. A w szopkach małych i w tej kategorii jest najwięcej najpiękniejszych szopek. Najtrudniejsza kategoria.
A te, te miniaturowe, najmniejsze szopki, jakie one powstają? <clears throat> Taką najmniejszą, jaką widziałeś i...
Najmniejszą widziałem w graficie ołówka. To jest facet, student, jakiś gigant, chłopaczek. W ołówku stolarskim jest grafit grubszy, czyli jest, można powiedzieć, takiej grubości jak ten ołówek. On w tym nożykiem do tapet
Wyrzeźbił.
Wyrzeźbił szopkę w tym graficie. Wyobraźcie sobie, że mówi, że za pierwszym razem przy ukończeniu nie udało się mu, bo mu się złamała wieżyczka. Największą szopkę widziałem trzymetrową. Oni przyjeżdżają na dwukołówkach, dostawczymi y, samochodami, jest ich czterech, robią to we czterech, nie robią to w rok. Oni robią takie szopki nawet po trzy lata, ale jak odwalą taki domek, coś pięknego, to przyjadą we czterech. No, nagrody są bardzo wysokie, także pieniężne.
Jakie to są kwoty?
Bardzo wysokie.
No ale dziesiątki tysięcy złotych?
Tak, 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 tak.
Dziesiątki tysięcy złotych za pierwsze miejsce?
Tak, w tych kategoriach firmy są bogate, które sponsorują to. Naprawdę, to jest, to jest coś, coś pięknego. Dlatego jest, dlatego jest popyt na to. Szopki, które idą na konkurs, <clears throat> one są drogie. Yy, one są z certyfikatem. Yy, zawsze naklejają certyfikat. Certyfikat yy, jest po to, żeby yy, podwyższyć cenę szopki. Nawet trzykrotnie. Jeżeli ona jest wyceniona, bo my wyceniamy szopki, jak zostawiamy yy, po konkursie yy, w Krzysztoforach, nie? Ona zostaje tam i ona jest wyceniona na, przypuśćmy, osiem tysięcy. Tam nie ma targów przy, przy zakupie. Tam przyjeżdża facet konkretny, yy, podoba się mu, bierze ją, yy, pieniążki przelewają na konto. No i tyle. Stoją nawet po trzydzieści tysięcy. Ja to robię z, z satysfakcji, naprawdę. Jeżeli ktoś docenia to gdzieś tam, to znaczy, że jest człowiek wart coś, kurde, nie? Ja mówię, jeżeli, jeżeli szopek się nie da sprzedać, a są za długo już u mnie, to nawet je podaruję. Niech ktoś weźmie, niech korzysta z tego, szkoły jakieś, kurcze, czy, czy przedszkole. A jak się uda sprzedać, no to fajnie, no Boże Święty, no. Najdalej jest w Kanadzie, w Austrii są, w Niemczech są.
O, czyli jakby światowa akcja.
Tak. Pastuchy, wszystko jest ręcznie robione. Nie wolno mieć żadnych kupnych rzeczy, tak jak lalki czy coś takiego. Nie, ty masz sam zrobić y, pastucha, tak jak tam w tych szopeczkach jest zrobione. Y, może być koralik, udekorowane oczy i coś tego, ale robię to z takiego sterodyru, co wyrzynam nożykiem i upiększam, yy, mówię, stary szalik jakiś tam wezmę, pokroję go, zrobię mu mundurek i, i jest elegancja. Tak, a te szopki, które naprawdę już wiem, że nie pójdą na, na ten, na konkurs, one są bardziej wzbogacane w te wszystkie rzeczy cepeliowskie, takie tasiemki, takie różne rzeczy, ozdoby świecące. Ludzie to też kupują, bo mógłbym się znaleźć w tych szopkach dużych, ale nie chcę. Nie chcę, bo to jest później kłopot z jazdą i w ogóle z transportem. To akurat jest za ciemne, to, to nie pasuje. Ale pomyślę nad y, kwadracikami takimi, taka atrapa płytek, coś takiego. No. Myślę, że to będzie elegancko wyglądało.